Dzień dobry, nazywam się Joanna Polit. Od kilku lat aktywnie działam w Płockiej Kooperatywie Spożywczej. Dwa lata temu wraz z mężem otworzyliśmy Pole w Rosole. Jest to sklep z żywnością tutaj od naszych lokalnych, ekologicznych rolników.
O nie, zjedzą liścia.
Chcieliśmy po prostu dać możliwość naszym rolnikom dotrzeć do większej liczby odbiorców, a tutaj naszej lokalnej społeczności dać możliwość spróbowania prawdziwego, przepysznego jedzenia. Oprócz tego prowadzę warsztaty edukacyjne o ekologii, o czytaniu etykiet. Bardzo też lubię prowadzić warsztaty z roślinnej kuchni odżywczej, ze względu na to, że ukończyłam wegańską Akademię Kulinarną. Jest to moje marzenie, aby w Płocku też taka akademia kulinarna wegańska powstała. Chcę powiedzieć też troszeczkę swojej historii, jak to się u nas zaczęło. A zaczęło się o dziwo w momencie, kiedy wyprowadziłam się ze wsi i musiałam skosztować warzyw z supermarketów. I moje przerażenie <laughs> było ogromne, kiedy zupy były po prostu niesmaczne, wszystko smakowało inaczej. I to był taki zwrot akcji, kiedy moja koleżanka powiedziała, wiesz co, no to przyjedź, uszykuję ci torbę z warzywami. Ja się bardzo ucieszyłam, pamiętam, dała mi torbę marchwi ogromną i wytłoczyłam z tej marchwi sok. No i poczułam, że jest ona po prostu, coś jest z tą marchwią nie tak, że jest niesmaczna, więc zadzwoniłam, mówię, słuchaj Martyna, ta marchew jest jakaś dziwna. Ona mówi, wiesz co, no tata wczoraj pryskał, ale ten, ale to jest normalne. I ja mówię, kurczę, no jak pryskał? Dlaczego w ogóle to robił? Ona mówi, no wiesz, no przecież bez tego by nic nie wyrosło. No i właśnie wtedy sobie zdałam sprawę, że mieszkając na wsi, tak naprawdę może ze trzy gospodarstwa uprawiały warzywa, z czego chyba tak naprawdę tylko my z mamą uprawiałyśmy po prostu naturalnie, tak, bez żadnych pestycydów. I to było dla mnie takie zderzenie z rzeczywistością, że ta wieś już się zatraciła. To było dziesięć lat temu i wtedy zaczęłam poszukiwać. A wzmocniło się to w momencie, kiedy zaszłam w ciążę, urodziłam pierwszego syna i zaczęłam czytać o diecie mamy karmiącej, bo, bo bardzo chciałam karmić piersią. I wszędzie czytałam, że dieta mamy karmiącej jest bardzo ważna, że trzeba się zdrowo odżywiać, że najlepiej, żeby to były warzywa ekologiczne. I zaczęłam wtedy poszukiwać tych naszych rolników.
I tak w Płockiej Kooperatywie Spożywczej mamy ich naprawdę przewspaniałych. Zresztą na pewno znacie piekarnię Chruby, mamy do siebie dwadzieścia chyba pięć kilometrów. Chcę Wam pokazać w ogóle, bo dzisiaj jest wtorek, <laughs> jak wyglądają okoliczności naszej kooperatywy. Więc mamy, patrzcie tutaj, przepiękne okoliczności, mamy lasy, mamy stare studnie, a tutaj mamy taki studwudziestoletni domek, który jeszcze się jakoś trzyma. Pokażę Wam, jak wygląda to troszeczkę w środku. Tutaj już przyjechało do nas pieczywo z piekarni Chruby. Na pewno, na pewno kojarzycie. Tutaj mamy przepiękne warzywa, zaraz Wam pokażę. Nie wiem, czy będzie coś widać. Ale tu mamy, co mamy, dzieciaczki?
Rzodkiewka. Rzodkiewka.
Mamy rzodkieweczki, mamy szczypior, tak?
O, szczypiorek.
Mamy sałatę, już takie przepiękne, prawda? Nie dość, że są ekologiczne, to są przesmaczne.
Tutaj też masz takie.
Tak. Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie. Zdajemy sobie sprawę, że to będzie nietypowe nagranie. <laughs> Dziękujemy za to. Ja dziękuję za to, co robicie i dziękuję, że mogłam wziąć udział w tym plebiscycie. Wszystkiego dobrego, dużo zdrówka.
Pa!